Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Diabeuu i zapraszam was do oglądania kolejnego odcinka, moi drodzy, z Fable The Anniversary. I tak jak <laughs> mówiłem wam w ostatnim odcinku, e, będę dzisiaj się starał jeszcze raz odblokować ten łuk z Korna.
Someone to watch your back? If you're looking...
Jeśli teraz wszystko dobrze zrobię, to powinno się to udać, słuchajcie.
This get once you've got the taste of death on your lips, it's hard to let go.
Powinno się to udać. Ale zobaczymy, zobaczymy, bo może się coś spierdzielić znowu. I będzie lipa. Dobra, teleportujmy się. Gdzie my się chcemy teleportować? Chcemy się teleportować bardzo szybko na tą wyspę tutaj. Oakvale, Oakvale. O, tutaj, dokładnie, na Witchvale Cooley's Gate. I to tak max szybko. I będziemy spróbować e, oddać e, dwóch.
Kill 'em all!
Chodź, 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 chodź. Nie bij się z nimi, nie bij się z nimi, uciekaj. Nie, nie bij się, nie bij się, nie bij się. Bo to będziesz tam się chciał z nimi bić. Oddać dwóch najemników e, naraz, żeby zgarnąć e, jak najwięcej zła i dostać możliwie łuk z Korna, który jest dosyć dobry.
I'll not spare you. Enemy over
No i łatwo się tam wtedy u niego, znaczy będziemy mieli po prostu lepszy łuk. Może tyle, brakuje mi słów dzisiaj, nie wiem dlaczego, nie wiem, o co chodzi. Zobaczymy, miejmy nadzieję, że nam się to uda. I jak się nie uda teraz, to pójdziemy po prostu i e, najzwyczajniej w świecie pójdziemy i będziemy robić questy. To jest najlepsze wyjście, moi drodzy.
Hey, will you help me beat up this rich trader? He's cornered down here. Come on, he's...
Dobra, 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 dobra. Który Rich Trader? Dawaj mi go.
I've seen some dark heroes in my time, but none darker than you.
A, widziałeś kiedyś e, złych herosów kiedyś, ale nigdy bardziej złych ode mnie. No dawaj, dawaj, dawaj.
They made me do it!
Come to the slaughter.
Który? O kurde! Takie buty? Tak się kozaczycie? Tak kozaczycie, guys? Proszę bardzo.
Come in!
Proszę bardzo, proszę bardzo. Trzeba było nie kozaczyć. Strażników na mnie nasłali, gnidy najgorsze. Wy kurde gnoje najgorsze. A ja tu noc tracę dla was.
Move it!
Najgorzej, a mi jest potrzebne, bo ja muszę oddać jak naj... E, jak naj, najszybciej teraz tych dwóch bodyguardów moich. Żeby dostać jak najwięcej zła za nich. Dobra, chowaj broń i lecimy, bodyguard, chodź. A ciebie kiepie.
They blackmailed me into tricking you. There was nothing I could do. But thanks for giving me the benefit of the doubt. Here, have this for your generosity.
Rejection file. A, nie, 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 kurwa.
I've seen some dark heroes in my time, but none Darker than you.
Raw expression.
Chodź tu, kurwa, uciekł mi, jebaniec.
You have reached famous status.
Uciekł mi, skurczybyk, mogą go zabić. Resurrection File w sumie też się przyda, ale no cóż, trudno się mówi. Dobra, idziemy, trzeba wziąć jak najszybciej. Eee... Jest, tutaj, tutaj jest, tu, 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 tu. Chodź, bodyguard, ty też jesteś mi potrzebny i lecimy cię oddać.
Need a good sword to fight beside you. Good day.
Yeah, I need. Chodź, chodź ze mną.
Excellent. Lead the way.
Dobra, zajebiście. I teraz lecimy do Te- Temple of Scorn. I tak naprawdę na faście trzeba się zebrać. Eee, Oakvale, nie, nie, nie. To było gdzieś wyżej. Halo. Barrowfields. Dokładnie, to jest najbliższy teleport. Teleportujemy się, chłopaki, tak już jest bardzo późno. Powinniśmy... Ej, trochę lipa, no ale cóż. Dobra, oddamy was tak, jak jesteście, jak wy się spawnicie, to nic, nic straconego. Parę razy się najwyżej przyjdę, żeby ten łuk dostać. Nie bijcie się z werewolfem, tylko ściomcioki. Ten werewolf na szczęście będzie mnie gonił. Kurde, naprawdę bardzo chcę mieć ten łuk. Podjarałem się tym łukiem, bo jest taki, wiecie, pasuje idealnie do mojej postaci, bo jest zły taki. Jest taki akurat za zabójstwa, więc idealnie, poświęcanie ofiar akurat tutaj jest idealnie złym uczynkiem. Zresztą dostaniemy od cholery też punktów zła za to. Myślę, że parę setek dostaniemy, bo jest, mówię, jest późno w nocy. Jest trochę, no, i tak jest źle, e, ponieważ nie ma dokładnie północy. No ale cóż. Ja wcześniej schrzaniłem, bo oddawałem e, tych e, moich e, sprzymierzeńców, gdy nie było idealnie północ. Tam się dopiero noc za zaczynała. Oddawałem ich e, w złej, złej godzinie, o to chodzi.
Evil up ahead.
Troszeczkę lipa. Dobra, chodźcie, chodźcie za mną. Uposzki. Przepraszam, że was tak ciągę, wyciągam z tych bandit campów, wy sobie tam walczycie całe życie, a ja was biorę jakie ofiary dla jakiegoś bożka. Przykro mi troszeczkę, no ale jestem złym człowiekiem. Jestem złym człowiekiem, a wy o tym nie wiecie. Nie macie o tym zielonego pojęcia. Szkoda. Szkoda. Welcome to the Chapel of Scorn.
New followers.
New followers good.
Good. You.
Skip scene. Yes.
The die is cast. The means of sacrifice.
Dawaj, poświęcaj. Poświęcamy pierwszego kiepka. Zresztą jak poświęcimy dziesięć, to też odblokujemy achievement i też możemy się tym zainteresować, bo to by było spoczko.
Your donation is welcomed. Your reward is evil in its purest form.
Your reward is evil. Your purest. Naprawdę, kurwa?
A fresh donation. The die is cast.
siedemnaście złota tylko dostałem?
The means of...
Ty, no ale lipa.
Most generous, you shall be rewarded with the evil you crave.
Jaka kurwa? Wygnidy najgorsze. Albo wyjebę zaraz. Co on ma znaczyć? Kurwy.
Imbecile! My acolytes are your channel to me.
Śmieciu.
Now they shall show my anger.
Nie, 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 nie. Ja nie chcę ich bić. Ja nie chcę ich bić. Dobra, chuj, zacząłem to. Coś mi mówi, że już nie dostanę tego łuku. Skorn, ce cepie. Nie wiem, czy dostanę ten łuk, ale chyba dostanę nadal, jak będę ich tu poświęcał. No nie, zobaczymy. Znowu o złej godzinie to zrobiłem.
Ah, there is an important quest card at the guild for you.
Zajmiemy się tym jeszcze kiedy indziej. Ewentualnie ja postaram się to zrobić jakoś poza odcinkiem, sobie posiedzę i e, poddaję ich tak, żeby dostać akurat ten łuk. Dobra, chcę iść do gildii bohaterów. Ciekawe, czy będę tam... Czy będę tam mile widziany, to też jest bardzo, bardzo ważna sprawa, słuchajcie. Bo ostatnio wybiłem mi całą wioskę i mogą niekoniecznie chcieć się ze mną widzieć, ale chyba już zapomnieli, że zabiłem jakieś dwa miliony osób w tej wiosce. Ha! Let's go. O, właśnie, zobaczmy sobie, jak tam w ogóle stoimy z punkciorami, bo ostatnio, mówię, po tej bitce w ostatnim odcinku sporo punkciorów zdobyliśmy, ale kurde, fizyk to my nie po, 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 panie. Tego Excalibura coś mi się wydaje, że nie wyciągniemy jeszcze kupę, kupę czasu. Spoko, nic nie dodamy na razie. Olewamy to i robimy następnego questa. White Balverine, Trader Rescue. White Balverine, defend uh, the people of Knothole Glade from the White Balverine. Coś dalej mamy? Tylko to. Dobra, to lecimy. Trader Rescue na pewno nie będę robił. Chyba że będę musiał, no to... To wtedy zrobię. No dobra, nic, trudno się mówi. Myk. Saving. Spoko, Guildmaster, co tam?
Kill the White Balverine in Witchwood. It's terrorizing Knothole Glade.
Dobra. No to Glade terroryzuje. Spoczko. Twin Blades Elite Camp to nie jest w tę stronę. O, to jest tutaj. W Knot coś tam. Let's go, Hera. Lecimy. Czy dobrze? Dobrze, dokładnie. Jest wszystko gitarka. Przechodzimy tędy, tak. O, żeż chuju golemie, aleś mnie wystraszył. Chuju bobrze, ty, najgorszy. O, ale ty już... Ty jesteś jakiś dojebany już golem. Jesteś inny niż tamte, co walczyliśmy z nimi, ale nie, nie chcę się z tobą klepać, słuchaj. Za długo by to trwało.
Lecimy robić kościora. Tu będzie jeszcze jeden golem. Oczywiście, kurwa, że tak. Co tyle tych golemów tutaj nawaliło ostatnimi czasy? Fakaj się, ziomuś. Przebiegam, nie klepę się z tobą, nie ma to sensu. <clears throat> Za dużo czasu po prostu schodzi na klepanie się z tymi golemami. Wilkołaki, ja pierdyle. Fuck, ale wybijecie. Dobra, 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 wam na kopę do dupy. Bo się chłopaki za bardzo chyba poczuliście. Zdychacie. Bo mi też się chujowo walczy, bo wy odskakujecie cały czas. Wynocha. Ugh! No, zmykaj, gościu. Wypad. I do dobra sobie też bijam, no niekoniecznie to jest moim priorytetem. Ło, ale mi wypierdolił śmiesznie. Dobra, wstawaj. Do widzenia. Dawaj mi expa. Leci, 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 leci. Chodź, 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 chodź. Pięknie. Dobra, health file. Siadł jakiś, może być. Co ty mamy? To, a to są ci, ci, ci zwykli bandyci, chyba. Nie wiem, czym się chce też z nimi klepać.
Scorn's right hand.
Ta, zwykli bandyci. Dobra, fakajcie się, ziomeczki. Przebiegam obok was, bo mi nabijecie tylko punkty dobra, a to chcę omijać. Czyńcie zło na świecie. To jest mój cel. Temple of Evil przechodzimy i zobaczymy tylko, czy się ten bodyguard zespawnił z powrotem. A, jeszcze tego bodyguarda nie ma, czyli oni przychodzą po jakimś czasie, no to wychodzi, słuchajcie. Oni przychodzą po jakimś czasie, pewnie po jakichś paru dniach czy coś takiego. Okej. Spoko, niech i tak będzie. Spokojnie, nie uciekaj, chcę pogadać.
Please don't mess with the goods.
Ej, zwiększyli mi cenę przez to, że jestem zły. Ale jaja. Owl tattoo. To mogę kupić w ogóle. Griffin tattoo. Buy. No tego gryfona mogę sobie kupić, czemu by nie? Tego aula też sobie założę na mordę. Będę śmiesznie wyglądał.
Knothole Glade is overrun with Balverines. I wish Scarlet Robe were here.
No i tak za bardzo.
She'd have slain them all. Oh. Knothole Glade is overrun with Balverines. I wish Scarlet... Why you...
Wzdychaj. Wykupiłem wszystko, co chciałem. Starczy. Power mustache! Oh, yes, boy! I want this mustache! O! Oczywiście, że tak. Chcę takiego mustasza mieć. W ogóle muszę sobie jakąś brodę zrobić, jak to tak bez brody biegać. I tofu zebrałem. Spoko.
Your Majesty. My lord! What?
Mm.
How, how did you get...
Zdychaj. Chociaż ładnie się przedstawiłeś do mnie, powiedziałeś my lord i tak dalej. Zła słaba się wbija, bardzo nam to odpowiada. Stój, chuju. I would like to trade.
Please don't mess with the goods.
Aha, czyli wy jesteście po prostu tatuażystami, spoko. <clears throat> To nie chcę się z wami gadać. Lecimy na kościora. Idziemy zabić złego Balverina. No problemu. Hejcie. Powiem wam, że postacią dobrą e, gra się troszeczkę łatwiej. Tak mi się wydaje. Bo zabijasz wszystkie normalne potwory i po prostu nie robisz złych rzeczy przez całą grę i w końcu będziesz miał tą aureolę. Kill the Balverines outside Knotdale Glade Gates. Musimy zabić po prostu te balveriny. Czymkolwiek one są. Przy, przy bramach. Knot, he, Knot Hole. No spoczko. Ale to nie są jacyś bandyci po prostu? A są wilkołaki! A, takie buty. Uno? To tyle? A, ty kumpli zawołasz. Mogłem się domyślić, mogłem się domyślić, że to by było zbyt proste, gdyby tylko jednego miał do zabicia. Ole mnie pierzysz po pysku. Tygrysku. Kurwiu. Nie uciekaj, ale mnie irytują te wilkołaki, że one tak spierdalają śmiesznie. Chodź tu, gnido. W kosmos nagle wyskakują. Co to w ogóle ma znaczyć? Dawaj nexta. Na dwóch się nie skończy, nie ma, nie ma szansy. E, wo, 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 wo. To moje zadanie, żeby niewinnych zabijać.
Putting our families at risk.
Dawaj, no jednego tylko żeś machnął. Na chuj się patrzysz.
If we let you in, we'll be putting our families at risk.
Do piochy go tam klepałem.
There's nothing I can do. Find shelter before it's
Dawaj, no zeskakuj z nieba! Wzdychaj. Next. To wszystko? Oczywiście, że nie.
Try to get your combat multiplier even higher.
Pięknie. Zdech. Wszystko. Nie cieszcie się, jestem złym człowiekiem.
Right. I guess it's safe to let you in now. But hurry up! There could be more of them out there.
Może być ich więcej, za bramami. No dobra, spoko.
Kim jesteś, przyjacielu?
Bloody Balverines! In all my years as chief, I've never seen anything like it. We might have had a chance, but these damn things follow a white Balverine.
O, jakiś biały Balverin, skurwysyn.
It comes into our village and kills whoever it wants. I can hear something now. It must be attacking the warehouses at the bottom of that hill.
O, ale skurwysyn, oj, oj, oj. Jaki wielki. O, ale trzepie, będziesz dobrze bił. Mam cię dziesięć razy uderzyć tylko? Nie uciekniesz mi pewnie. No kurwa, of course. Ja nienawidzę takich walk z bossami, gdy musisz ich uderzyć tam pięć razy i, i one uciekają. Teraz mi przyzwiesz frajerów, których będę musiał zabić i będę musiał za tobą biegać przez pół godziny stoją.
That thing's skin is too tough, even for you.
A może i nie. O!
We had a great hunter in Knothole Glade once. He died fighting the last white Balverine. His wife still lives in one of the houses up at the top of the hill. If anyone knows how to hurt that bloody thing, it'll be her.
Okej. <laughs> Taki wielki chłop przede mną ucieka. Chodź tu.
You need to go and talk to the
To nieźle. <laughs> Okejka. Ej, tam były drzwi. To były Demon Doors, ja chcę z nim pogadać, bo jestem ciekawy, czy będę mógł je otworzyć w jakiś prosty sposób. To było przydatne i fajne, ogólnie super ekstra. Dobra, jakieś potki wleciały, spoczko. Elo, elo. Kolego, co tam mi powiesz ciekawego?
If you can hurt my face with an arrow, I'll crack wide open for you.
Jeśli będę mógł go skaleczyć w mordę? Z strzały? No problem.
Call that strength? I've seen tougher ducklings.
No muszę mieć jakiś e, zajebiście dobry łuk chyba. No ten podstawowy to będzie ciężko. Fajnie jakbym miał łuk z Korna. Haha, na przykład.
Call that.
No. Będę musiał mieć łuk z łuk jakiegoś Skorna, czy coś takiego, jakiś dorąbany łuk, żeby tu przyjść. Jak załatwię sobie Skorna, to żeby pamiętać, żeby tu przyjść. Bardzo ważna sprawa. Dobra, idziemy do tej babeczki pogadać na szczycie. Jak pokonać tego urwi połcia? Gdzie to mamy iść? Tutaj, tak? Dokładnie. Bard. Uuu.
Greetings, hail, O hero bold. I am, you see, a famous bard.
Hello, zagrasz coś dla mnie? Dobra.
I sing you songs, you give me gold. It really isn't very hard.
No tak, zaśpiewaj mi coś.
Now, let's see what you've been up to.
No dawaj.
Our man has chosen to be bad. His evilness is great. Don't ask him to lend a hand, or your pets he will cremate. To the womenfolk of Albion, nearest and remotest, his eligibility has not gone unnoticed.
To na końcu rozpierdala.
The traders sought heroic help, or on them Balverines would feast. But one of them gave out a yelp and turned into the fearsome beast.
Okej, ej, spoko. Fajna sprawa. Robin the Bad. Robin, Robin, Robin. Powiedz mi ty, kumplu. Gdzie jest ta babeczka, z którą muszę pogadać? To jest sprawa, na której muszę się skupić bardziej. Hello, it's here? No niekoniecznie. Halo, halo, pusia. Kurwa, Balverin, chodź tu. Kurwiu. Uciekaj. Tu jest ta działka, stawiam, bo się pokazałeś przed domem. Kurwa, ja mam cię gonić tam? No, tak myślałem.
The damn thing was just waiting for you. How could it know where we were going?
Bo się na nas patrzy.
He was here again, wasn't he? I didn't want to hurt him, but this time he's gone too far.
Uuu, a ja nie wiem, czy to nie będzie jej mąż, czy coś.
What the blazes are you talking about?
The White Balverine. It's my husband.
Wiedziałem!
Or it was, once. He was bitten by the Balverine he killed, and slowly he turned into the creature he hunted for so long. For a while he could control himself, but anything that was left of my husband is dead now.
That's the town horn. It must be attacking again.
My husband used silver weapons to hunt the last white Balverine. Please take this. End his pain.
Silver Augmentation. Spoko. Wrzucimy sobie to do, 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 do tego. Do broni w takim razie. Silver Augmentation. Where you at?
Sapphire to nie to. Kurwełe. Nigdy nie pamiętam, jak to się dodaje. Augment. Silver. Nie, nie, nie! Nie, nie Great Axa. Tutaj, w Steel Great Mace? Nie, to też nie jest to. Obsidian Great Hammer, ale bym odjebał bobola. Tak, tutaj chcemy w Obsidian Great Hammera wsadzić. Na pewno tą augmentację. Pięknie. Uuu, jak się ładnie świeci teraz, patrzcie. Dobra, idziemy go rypnąć w takim razie. Co będziesz tak spierdalał?
That Balverine will think twice before attacking us again. We've got it on the run! We can hurt it! We can kill it! Folks say it lives by Witchwood Lake. Come back with its pelt and I'll reward you.
Okej, musimy wrócić z jego, z jego skórą i gra mi się zacięła, dziwnie. O co tu chodzi? Halo? The, the fuck? Ciekawa sprawa, słuchajcie. Program Fable the Anniversary przestał działać. Dlaczego? Najgorzej, słuchajcie. Ej, wyjebał nam grę. Oby się zapisały rzeczy, słuchajcie. Zobaczymy. Jeśli nie zapisały, to będę musiał przyjść sobie tutaj samemu. Do tego samego miejsca. Jeszcze włączam grę. Dojdę do tego miejsca samemu. Jak w sumie jest taki czas. A więc dobrze. Następny odcinek zaczniemy właśnie w połowie tego questa. Jak będziemy szli go zabijać. Bo widzę, że coś się schroniło z Fablem. Nie wiem, czy nie będzie musiał tutaj synchronizacji jakieś odwalić. I cóż, widzimy się w kolejnym odcinku w takim razie z Fable'a. Także do zobaczenia. Siemano, pamiętajcie, łapie w górę ziomeczki. Buziaczki.